Widzisz? Co on nagrywa?
Tak, a co? A dlaczego? No powiedz. O co? Mów normalnie. Zachowuj się normalnie. Jakby...
Ja ci się
Nie, nie nagrywam, żartowałem. Widzisz tego ptaszka tam?
Nie.
Czekaj, bo tu na gałązce usiadł chyba.
A tam możemy iść.
Co?
Tam musimy, możemy iść na czas.
O, zobacz. Zobacz jaka kałuża. Tu, tam.
Ale wiesz, mnie z kolejkami była.
Tam jaka kałuża. Pod drzewami wody. Tu jaka kałuża.
Jest taka
Kurde, a gdzie te kwiaty były tak świeżo sadzone? Na tamtej ścieżce. Czy to? Czy to?
No, dzisiaj po kąpielówce to będzie mokro.
Nie, to są róże.
No tak mokro, woda nie schodzi.
No, no to. Bolało, zatkało się tu. No patrz, pod drzewami woda stoi, to wszędzie to była ulewa fest. Patrz, o tu dziki były ryły w nocy. Tu były dziki, zobacz.
Aj, dziwne, takie dziwne.
Tam nie wchodź na ten mokro, chodź.
Chodź, robale wyciągają.
Mhm.
Pani Basiu, pani poczeka. Może porozmawiamy na te tematy śliskie.
Jakie śliskie.
Poślizgać się pani trochę?
Nie ma śniegu.
A śniegu nie ma. Hu.
Ty się całe życie ślizgasz, nie widzisz?
No widzę.
No.
Patrz, Z S D, jak szprotawska restauracja. Zawsze było nie jak moja szkoła zawodowa, zasadnicza szkoła drzewna. Dobra, to skończę to. Czekaj, tu przychodnia jest, laboratorium. No i tak zwiedzamy Połczyn Zdrój, przychodnia. Wszędzie tylko Narodowy Fundusz Zdrowia. Wszystko Narodowy Fundusz Zdrowia. Są to tylko chorzy poszpitalni. Oni są zdrowi, tylko przyjechali jeszcze na leczenie poszpitalne w większości. I cała reszta to są z Narodowego Funduszu Zdrowia. Niby jest kilku prywatnych, ale to bardzo mało. Bo to w zasadzie to taka większa pipidówka, tylko same sanatoria. Nic się nie dzieje, co prawda wczoraj przeżyliśmy wielki, przedwczoraj w niedzielę tutaj był przegląd zespołów orkiestr strażackich dętych. Pięknie zagrali na koniec imprezy, ale mi się bateria skończyła już.
Nie dałem rady nakręcić. Ale kilka tych. Dzień dobry. Co to było? To do nas mówiła dzień dobry to panie?
Do telefonu.
A do telefonu? <laughs> Ja myślałem, że do nas.
Mhm.
Telefonu.
Nie. Za każdym razem. No, za każdym razem.
Tu jedliśmy wczoraj. Bardzo dobre lody są tutaj. A teraz idziemy tutaj. Jak widać, samochód stanął poprzek drogi.
Tam panu.
Tu chodzimy w głębi, widać kościół. Tu taki deptaczek.
Ona pojechała. Czego on tu ochrania ciągle?
Wszystko. Wszędzie, gdzie tutaj nie widzisz tego, to ochrona szabel na drzwiach widzisz? Ochrona Impel się nazywa, a tu szabel się nazywa.
Szaber?
Szabel, tak, szabrują chyba.
Szabrują.
Mhm, źle z tobą. Po kuracji, po kuracji to ty nawet słabo słyszysz.
No tak.
Kurde, ja tu kupę w tego zaraz mi braknie kasety, ale już więcej zdjęć nie będę robił. Tu się było miód i piwo piło. Ale to było dwa dni temu. A teraz kasa nam się skończyła. Już tylko spacerujemy.
Tak, panie kolego, dzisiaj słucham cię. Witam. Co? No jak co? No będziecie grali w sobotę, nie? No to co? A co, w środę mecz jest? No. No, no to rozwieszasz. No ale przyjadę w sobotę dopiero o pierwszej. Tak. <laughs> No ale przecież wypisane jest wszystko. No o siedemnastej wszystkie mecze miały być, bo to dwa ostatnie nie zmieniają godziny ani daty. Tam jest... To ja wiem, to tylko Witnic, Witnica, bo ja też mam tą wiadomość, że Witnica przełożyła jednak ten mecz chyba, bo tak pisze, albo nie wiadomo, czy się zgodzili. Aha, to tamten mecz, to ostatni z Witnicą w piątek chcieli grać, tak? No to co, my, my by musieli od rana wolny mieć i jechać, nie? Aha. No, no, bo już na czwartej lidze tam w tym napisali, że mecz przełożony na piątek, bo oni szybko, nie? Ale tu się okazało, że na, na pewno nie, nie? A ten jest, masz... A masz afisze wypisane, no to wieszasz, nie? A ja będę dopiero w sobotę o pierwszej, a może nawet i w pół do piątej dopiero. Do, do. No, dobra, dzięki, no. Na razie, cześć dziś. Halo? Cholera.
Pani Basiu, ptaszek leci, ptaszek leci, nie mój ptaszek, taki kruk wielki. Uśmiech proszę. Jeszcze raz się proszę uśmiechnąć. Tu, słuchaj kochanie, co sądzisz o tym moim ptaszku? Weź tą parasolkę, nie? Tu uśmiechnij. No przecież ja robię zdjęcia do. Ale ty mocna.